Sprzedał samochód Fiata tysiąc pięćset, żeby kupić w R F N-ie odtwarzacz wideo. Ja mówię, a ty wiesz, jak ty mnie zniszczyłeś? Po prostu ja ryzykowałem życie ludzi, a ty, smarkaczu, wyłączyłeś kamerę?
Dzień dobry, nazywam się Michał Dondzik. Dzisiaj w programie Kadry W F O Lechosław Czołnowski podzieli się kolejną porcją anegdot z planu filmowego.
Znaczy, nie byliśmy z jednego rocznika, mówię o jakimś pokoleniu, ale podobne myślenie, podobne, znaczy się, myśmy też, ta nasza grupa, myśmy wiedzieli, że idzie rewolucja techniczna, bo już w tamtym czasie na przykład jest taśma magnetyczna, w Stanach są, Zjednoczonych są dwie firmy, które robią, przepisują obraz ze światłoczułej na magnetyczną i vice versa, i konkurują z sobą. A u nas tu o wideo jeszcze, no wiemy, że coś takiego istnieje, ale tutaj w Polsce nie ma takich rzeczy, nie ma kamer wideo, nie ma niczego. Wojtek Bruszewski sprzedał samochód Fiata tysiąc pięćset, żeby kupić w R F N-ie odtwarzacz wideo. Nie wideo, wiesz, wiesz, wideokamerę, tylko sam odtwarzacz. Był pierwszym wideowcem w Polsce. Do tego, do tego urządzenia miał białe rękawiczki, takie jak miały montażystki, po prostu nikomu nie pozwolił dotykać. Po prostu. To była cena dużego Fiata, to sobie nie zdajecie sprawy. Jaki to...
Co on oglądał na tym magnetowidzie?
No bo prze, przepisał właśnie na tym magnetowidzie swoje filmy i już nie musiał mieć sali projekcyjnej, tylko po prostu z tego magnetowidu odtwarzał na telewizorze.
Sobie?
Nie no, jak żeśmy jeździli po prostu po Polsce z pokazami warsztatu, no to on jako już mhm. istniał już jako wideowiec w świadomości tak zwanej tej artystycznej, że ma... On ma, jest właścicielem wideo. Drugie chyba miała Ubecja po prostu w Warszawie w M S W. No to wiesz, to, to były takie czasy. Minęły lata i Ciołkowski mnie spotyka i mówi tak. Wiesz, jak mnie wtedy tak zgnoiłeś przy całej ekipie, gdybym mógł, to bym cię zabił po prostu. Ja mówię, a ty wiesz, jak ty mnie zniszczyłeś? Po prostu ja ryzykowałem życie ludzi, a ty, smarkaczu, wyłączyłeś kamerę? Po prostu kto ci pozwolił? Teraz tak, rozumiesz, dałem asystenta na kamerę, to na plan ogólny. Ja się położyłem przy torach, po prostu, wiesz, na boczny tor żeśmy wybrali. Pociąg był pusty, wiesz, wagony towarowe, ale na breku był ten hamulcowy, wiesz, kolejarz. No i do tego. I mówię do asystenta, prujesz, kurde, do oporu. No a ja mówię, robię ten bliski plan na torach. No i oczywiście to maszyna ruszyła. Oni tam te wysadza, ci, którzy wysadzali tam takie, no mieli swój patent. Po prostu naraz wagony idą do góry, ten kolejarz z breku wyskakuje, spieprza w takie pole kapusty. I ja wiem, że to kręci mój asystent. Teraz co się okazuje?
Mówię do Krzyśka, mówię, słuchaj, ale dlaczego tylko, co tutaj, pięć metrów? A bo zaciął się licznik. Już oglądamy materiały w wytwórni, kurczę. On włączył kamerę i wyłączył. On mówi, ale teraz, bo muszę ci opowiedzieć jedną rzecz. Mówi, robię, jestem asystentem Dziworskiego i Ryśka Lenczewskiego. Wysadzają karetę w powietrze. Robię mi z trzech kamer. Oni mają dwie, dali mi trzecią. I mówi, Lechu, prułem do końca. I mówi tak, z kamery Bodzia do kosza, Ryśka Lenczewskiego do kosza, a z mojej najlepszy. I Bodzio mnie całuje i mówi, Krzysiu, uratowałeś mi życie. A wiesz, co ja sobie pomyślałem? Ja mówię, co? Podziękujcie Lechowi, że mnie kiedyś opierdolił. To <laughs> dzisiaj macie pełny, pełny ukręt z tego. Więc ja mówię, widzisz, nauka nie poszła w las, kurczę, nie?
Mówiłeś tutaj o słynnym podpaleniu karety w filmie Sen o Beksińskim, gdzie właśnie potem Dziworski po latach był przez wszystkich piętnowany, jak mógł spalić dziewiętnastowieczną karetę. No ale podałeś jeszcze dodatkowy kontekst tej historii.
Aha, aha.
Jakby spalił karetę i jeszcze żadne ujęcie by nie weszło, to trochę jak u Tarkowskiego w, w Ofiarowaniu, gdzie spalili cały dom głównego bohatera, a kamera nie zadziałała.
Tak, tak. Tak, tak, tak.
Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnego odcinka, zasubskrybujcie kanał i wciśnijcie dzwonek.